Witaminy omega trzy i ashwagandha marki All Nutrition dostępne w sklepie S F D i wybranych aptekach. Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu w S F D.
Partnerem kanału jest X T B. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Szanowni Państwo, Marek Woch, Bezpartyjni i Samorządowcy. Cieszę się, że mogłem się tutaj znaleźć, ale to też zasługa pana Krzysztofa Stanowskiego. Bardzo dziękuję, który upomniał się o demokrację, o praworządność w Końskich. Ja akurat przepraszam, że nie mogłem być w Końskich, bo byłem w Zamościu, byłem w Rzeszowie, byłem w Polańczyku i złapano mnie pod Rzeszowem, żebym przylatywał albo przyjechał. Proszę Państwa, bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, trzydziestego pierwszego marca zostałem zarejestrowany przez Państwową Komisję Wyborczą. trzydziestego pierwszego marca, nie dzisiaj, bo dzisiaj te czynności nie mogły być możliwe. Jeżeli chodzi o teraz bezpieczeństwo, zacznijmy od, od poważnej dyskusji o roli prezydenta w czasie wojny, bo my mówimy publicystycznie zwierzchnik, ale w momencie, kiedy byłaby wojna, czego ja w ogóle nie rozumiem, że politycy niektórzy za wszelką cenę, publicyści czy eksperci dążą do tej wojny. Ja przypominam, że od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest ustawa o obronie ojczyzny. To jest w ogóle jest jakiś chichot, a przepisy stanowią o wojnie. I teraz, proszę Państwa, otóż prezydent w czasie wojny, on tak naprawdę już niczym nie będzie zarządzał, bo szef sztabu generalnego Wojska Polskiego staje się naczelnym wodzem. I teraz nie będziemy mieli takich obrazków jak prezydent Ukrainy, że będzie jeździł po stolicach innych narodów, żeby zdobywać pieniądze na ten sprzęt, na to wojsko. Byśmy zdecydowali, kto ma zarządzać w czasie kryzysu wojny, czego ja nie życzę narodowi polskiemu. Szanowni Państwo, dwadzieścia lat temu wchodziliśmy jako Polska do Unii Europejskiej, bo nam obiecano wolność przepływu towarów, kapitału, usług i osób. Po dwudziestu latach okazało się, że mamy towary, jak chcieliśmy przewozić jako transportowcy. Ja jestem doktorem nauk prawnych, ale zarabiałem na studia jako kierowca tira. To jak polscy transportowcy rozwinęli się, bo jesteśmy zaradnym narodem, to się okazało, że trzeba było pakiety mobilności w ubiegłych latach wprowadzać. I rządy polskie nie potrafiły się przeciwstawić. To jest pierwsza rzecz. Tak jak ja dzisiaj słyszę zapowiedzi, że pakiety będziemy migracyjne, rozporządzeń i dyrektyw wypowiadać. To ja mam pytanie, czy my będziemy polexit robić w Polsce, z Polski? Bo innej możliwości prawnej nie za bardzo widzę. Teraz jeżeli chodzi o kapitał i usługi, no proszę Państwa, no przecież widzimy, że zarówno towary, przewóz, jest ograniczenie, żeby, żebyśmy nie pracowali w Unii Europejskiej jako kierowcy. Kapitał przecież już w ubiegłych latach przepływ pieniędzy pomiędzy przedsiębiorcą a przedsiębiorcą, jeżeli chodzi o gotówkę, został zmniejszony nawet do piętnastu tysięcy złotych, żeby to było ewidencjonowane, żeby nie mogli przedsiębiorcy płacić gotówką, no bo przecież są złodziejami. I teraz, proszę Państwa, jeżeli chodzi o osoby, to przecież widzimy, pandemia była. I co z tym przepływem?
Okazało się, żeby polecieć do innego kraju Unii Europejskiej, trzeba było się szczepić, czy ktoś miał wirusa, czy nie miał. Więc proszę Państwa, jeżeli chodzi o euro, nigdy w życiu, bo to jest kolejne ograniczenie wolności.
Czas stop.
Szanowni Państwo, jako autor rozprawy doktorskiej Ochrona zdrowia w Polsce z punktu widzenia filozofii prawa, czyli jak poukładać finansowanie, kadrę medyczną, wynagrodzenia, to szanowni Państwo, doszedłem do wniosku, że ten system jest bardzo dobrze przez polityków przez ostatnie trzydzieści lat poukładany. Tylko jest jedno ale. Tam było wszystko by idealnie, tylko gdyby nie pacjenci, którzy chcą się leczyć. To jest, proszę Państwa, gra interesów przez polityków, którzy obiecują, kupują poszczególne grupy zagraniczne wpływów, miejscowe, różne organizacje, żeby rozdzielić tą kasę. I mamy taką sytuację. Kasy chorych dwadzieścia lat temu jak były, było dwadzieścia miliardów i było źle. Dzisiaj Narodowy Fundusz Zdrowia blisko plan dwieście miliardów i nadal prawie dwadzieścia miliardów deficytu będzie miał. W związku z tym, proszę Państwa, w dwa tysiące czwartym roku jest Trybunał Konstytucyjny, który orzekł, że Narodowy Fundusz Zdrowia jest instytucją patologiczną, niefunkcjonalną i nieprzeznaczoną de facto do skracania kolejek czy w ogóle do zarządzania e, leczeniem ludzi. I teraz uwaga, przez dwadzieścia lat były od lewicy po prawicę rządy, po P S L. I teraz pytanie takie, i przy, przed każdymi wyborami jest zapowiedź likwidacja N F Z-u. Każdy zapowiadał, proszę Państwa, natychmiast do likwidacji N F Z i wtedy się polepszy i pieniądze do samorządów i marszałek będzie zarządzał, starosta będzie zarządzał, tak jak szpitalami zarządza. Tylko dano szpitale do zarządzania, a nie dano pieniędzy.
I czas stop.
Szanowni Państwo, jak trwoga to do Boga. Ja przypomnę historię. Unia Europejska czym innym się różni jak przed pierwszą wojną światową, przed drugą świ- wojną światową i do kogo kraje Unii Europejskiej biegały, żeby zainterweniował który kraj i który kontynent. kontynent. Stany Zjednoczone Ameryki. Bezpartyjni samorządowcy weszli we współpracę ze Stronnictwem Pracy. Ideowa partia jedyna. Część ludzi wybito po drugiej wojnie światowej, przepraszam za słownictwo, część musiała emigrować, bo się nie chcieli ułożyć po czterdziestym piątym. Kto tam należał? Paderewski, Korfanty, proszę Państwa, Haller. I kto załatwił, że my mamy Polskę? Te lotniskowce, armię świata, czy załatwił jeden człowiek, Paderewski, bo był szanowany za to, co robił. Także, proszę Państwa, więc nie opowiadajmy, a kto wywoływał wojny na terytorium Unii Europejskiej obecnej? My sami, proszę Państwa, dlaczego? Bo tutaj ścierają się różne interesy, ale też i kultury. Mamy chrześcijaństwo, Mamy prawo jako Rzym, mamy filozofię jako Grecja i mamy, proszę Państwa, Fenicjan pieniądze. To są takie napięcia wewnętrzne i narodowe, że musi wcześniej, po, później dochodzić tutaj do wojny. I ja się nie obawiam tylko ze wschodu zagrożenia, ale z zachodu też przychodziło wielokrotnie zagrożenie, a Stany Zjednoczone nam ratowały skórę.
I
Szanowni Państwo, ja jestem z takiego rocznika, czyli siedemdziesiąty ósmy grudzień. Mam sześcioro rodzeństwa, urodziłem się na wsi, Kąkolewnica, powiat radzyński, województwo lubelskie. Pozdrawiam, ale też pozdrawiam cały kraj. I przez te lata jako dzieci nie występowało coś takiego jak kilka płci. Byliśmy nauczeni, że jest kobieta i mężczyzna, że jest rodzina, czyli ród, że ród tworzy wspólnotę, a wspólnota tworzy naród. Ja tak później, jak zacząłem przyjeżdżać do Warszawy już w wieku nastu lat, żeby poszerzać horyzonty, zawsze marzyłem o doktoracie, to zacząłem to mi mówić o różnych dziwnych rzeczach, że jest kilka, później kilkanaście, później kilkadziesiąt płci i doszedłem do wniosku, że jednak to jest odwracanie uwagi od istotnych problemów społecznych, rodzinnych. Jeżeli w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych rodziło nas się po siedemset tysięcy rocznie, za tej biednej komuny, gdzie był ocet i musztarda, to ja czasami żartuję do rodziców, jak oni wychowali nas siódemkę na occie i musztardzie. Były też kilka świń i jakoś dawał radę tata, dorabiał jako kierowca tirów czy autobusów. Dzisiaj mamy podobno powszechny dobrobyt, a rodzi się dwieście siedemdziesiąt tysięcy. To pytanie, co takiego politycy uczynili naszemu społeczeństwu, że my nie wiemy o rodzinie za dużo, o wspólnocie i o narodzie, tylko zajmujemy się rzeczami mało istotnymi, ale uwaga, przez tą tak naprawdę demagogię część ludzi w to uwierzyła. Brak tożsamości jest rozwiązaniem na życie. Szanowni Państwo, z racji tej, że bezpartyjni samorządowcy nie czekają, bo codziennie zajmujemy się w, w gminach, w powiatach, w województwach sprawami ludzi, budujemy drogi, żłobki, przedszkola, wywozimy odpady, naprawiamy wodociągi. Proszę Państwa, już w styczniu złożyliśmy projekt zmian w Konstytucji do pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, żeby podjął inicjatywę właśnie wysłania do polityków, bo politycy się nie garnęli, żeby obniżyć próg referendalny z konstytucji, gdzie jest pięćdziesiąt procent, bo właśnie to politycy zrobili, to co pan powiedział pan Krzysztof Stanowski, żeby obywatele im nie przeszkadzali. Bo jak podnieśli obywatele głowy i kandydują dzisiaj, zwykli obywatele, nie politycy, to wychodzi były prezydent, prezydent, który miał stać na straży Konstytucji Rzeczypospolitej i opowiada, że chyba coś za mało tych sto tysięcy. Nie przewidzieli, że obywatele podniosą głowy. Proszę Państwa, trzydzieści procent zaproponowaliśmy zmianę w Konstytucji i ograniczenie kadencji posłów do dwóch. Bo skoro posłowie ograniczyli samorządowcom, wójtom, prezydentom, To dlaczego sami sobie nie ograniczyli i siedzą tam po trzydzieści lat i zawracają obywatelom głowę? Obywatele załatwią w referendum problem. Gdyby było trzydzieści procent, to my już o migracji byśmy zapomnieli, bo w dwudziestym trzecim w czasie wyborów głosowaliśmy, ale było czterdzieści kilka procent, a nie pięćdziesiąt, żeby było wiążące, czyli miliony głosów stały się nieważne, żeby dlaczego politycy sobie gadali przez dwa lata o migracji. Do pana marszałka Szymona Hołowni. Panie marszałku, pierwsze pytanie to co się z panem porobiło? Bo w dwa tysiące dwudziestym przed wyborami zabiegał pan o poparcie bezpartyjnych i samorządowców. Przyjeżdżał pan do Wrocławia na rozmowy. My uważaliśmy, że nasze programy są zbieżne i takie poparcie pan otrzymał. Co się okazało? Że teraz, jeżeli chodzi o praworządność, bezpartyjni samorządowcy zostali chcie-, próbowano wyeliminować z wyborów samorządowych w dwa tysiące dwudziestym czwartym, z Europarlamentu też. Państwowa Komisja Wyborcza przegrała z nami w Sądzie Najwyższym w Izbie Kontroli. I co pan zrobi, żeby zaprowadzić ład konstytucyjny w Państwowej Komisji Wyborczej?
I odpowiada pan Szymon Hołownia, minuta.
Ma pan do mnie pretensje o swoją własną nieudolność i swojego ruchu, że wam się nie udało uzyskać to, co chcieliście uzyskać.
Czy uzyskaliśmy, bo wygraliśmy.
Otóż, otóż odpowiadam, dlaczego rozeszły się nasze drogi z bezpartyjnymi samorządowcami, boście z PiS-em rządzili, a nie byli żadnymi bezpartyjnymi samorządowcami.
Pytanie jest o Sąd Najwyższy.
A teraz jak oglądam pana zdjęcia w internecie, to stoi pan z tym panem ze Związku Słowiańskiego, któremu się Putin podoba i uważa, że tak naprawdę to powinno być...
Teraz uwaga, trzech radnych, jaki klub tworzy na Dolnym Śląsku?
Halo, halo,
Proszę pana,
Ale przepraszam,
pytałem.
trzecia droga.
przepraszam.
Zalążek struktur. Drogi panie, idźcie swoją drogą, wygrywajcie wybory.
Pytanie jest o Sąd Najwyższy. Sąd Najwyższy.
Ja nie mam sądu.
Sąd Najwyższy.
Jestem...
Pan podważa kompetencje Sądu Najwyższego i co pan z tym zrobi?
Halo, halo, jestem tu.
Przepraszam.
Jestem tu, jestem marszałkiem Sejmu i nie jestem Sądem Najwyższym.
Ja jestem, odpowie pan. Proszę odpowiedzieć.
Mam nadzieję, że jak zostanę prezydentem, doprowadzę do tego, że sytuacja w Sądzie Najwyższym, zabagniona do szczętu przez Ziobrę i prezydenta Dudę, zostanie wreszcie wyprostowana, bo pan...
Ale pan podważał kompetencje, a Sąd Najwyższy uznał, że możemy kandydować.
Ale bezpartyjnych samorządowców czy pana? Czy ja panu zabroniłem kandydować? Drogi panie, pan, pan pisze do kogoś innego, pan do mnie pisze, pan powinien pisać do P K W.
Proszę pana, pan podważał kompetencje Sądu Najwyższego. Poproszę pana doktora Mentzena Sławomira. Jest ekonomistą. W ubiegłym roku, w lipcu, Rada Ministrów przyjęła zmianę dokumentu rządowego pod tytułem Inwestycje strategiczne. Dotychczas to był dokument polityczny i to rząd rozstrzygał, co jest inwestycją strategiczną. Natomiast po tej zmianie minister finansów ma taką kompetencję. Pan jako ekonomista uważa, czy bardziej są cele narodowe, wielkie inwestycje potrzebne, czy jednak ten element ekonomii, że jak się nie opłaca, to nie robimy dla narodu?
I pan Sławomir Mentzen, minuta na odpowiedź.
No potrzebne jest jedno i drugie. Tak jakby się pan mnie zapytał, czy lepiej mieć ojca czy matkę. Trzeba mieć ojca i matkę, dlatego trzeba mieć i inwestycje prywatne, i inwestycje państwowe. W tym momencie prywatny kapitał nie jest w stanie w Polsce...
Nie, nie o to chodzi, o decyzyjność. Panie doktorze, ja doprecyzuję merytorycznie. Chodzi o to, że kompetencje wyznaczania kierunku rozwoju państwa był premier, premier, a teraz ma minister finansów.
Ale przepraszam, bo to jest czas już pana Sławomira Mentzena. Bardzo proszę kontynuować odpowiedź.
Przepraszam.
Tak jak powiedziałem, obydwie te rzeczy są bardzo ważne i nie mam nic przeciwko temu, żeby minister finansów mógł o takich rzeczach decydować. Ważne są zarówno inwestycje prywatne, jak i duże inwestycje państwowe, takie jak elektrownia jądrowa, takie jak C P K, które powinno być w Polsce, a nie pod Berlinem. To są ważne rzeczy i tak dobrze jest, żeby minister finansów mógł o tym decydować. Niestety w poprzednich latach premierzy sprawili, że minister finansów nie ma absolutnie nic do powiedzenia i o niczym nie decyduje. A to jest naprawdę bardzo ważna postać. Jestem przekonany, jeżeli jakimś cudem nie wygram tych wyborów, to już w dwudziestym siódmym będę ministrem finansów i na pewno będę wykorzystywał te kompetencje.
Dziękuję. Tutaj padło słowo w pewnym momencie wolność, że pan jest za wolnością. To rozumiem, to moja interpretacja, za wolnością, czyli własnością prywatną. Dzisiaj sytuacja jest taka, że z punktu widzenia idei i ideologii lewicowych, że własność musi być państwowa. I mamy taką sytuację, mamy ziemię, pod ziemią zasoby naturalne. Pan uważa, że nadal to ma być państwa, czy właściciela ziemi, bo tak naprawdę kilka metrów w głąb sięga ta moja własność, a wszystko jak ropę, gaz łupkowy bym odkrył, to już nie jest moje. Pan uważa, że należałoby zmienić, że to jest właściciel, to do jądra ziemi.
I czas na odpowiedź. Jedna minuta.
Wolne społeczeństwo to nie jest społeczeństwo, w którym wolni są tylko bogaci i ci, którzy mają wielki majątek. Wolne społeczeństwo to jest społeczeństwo, w którym ludzie są wolni od strachu o bezdomność, w którym ludzie nie muszą bać się ubóstwa, w którym państwo zaspokaja podstawowe potrzeby obywateli. Żeby państwo mogło zaspokajać podstawowe potrzeby obywateli, musi mieć racjonalny system podatkowy, a jednym z jego istotnych elementów jest to, że prawa dotyczące kopalin to są prawa, które należą do całej naszej wspólnoty. I tego przekonania się trzymam. Natomiast wiem, że na tej sali jest nadzwyczaj wiele klonów pana Sławomira Mentzena z Konfederacji. Ja się do nich nie zaliczam. Uważam, że zdrowa gospodarka to gospodarka wielosektorowa, że ma swoją rolę do odegrania rynek, ma swoją rolę do odegrania państwo, ma swoją rolę do odegrania spółdzielczość i tylko w takim społeczeństwie, nowoczesnym społeczeństwie naprawdę wszyscy są wolni.
Szanowni Państwo, <clears throat> jako hydraulik z pierwszego zawodu bardzo często słyszę i czytam, że polityka to szambo. Więc ja robiłem w szambie, na budowach, w zawodówce. Wiem, jak to szambo oczyścić. Zabrać partiom politycznym osiemdziesiąt pięć milionów rocznie subwencji i te heheszki, które tu widzieliśmy, się szybko skończą. Bezpartyjni samorządowcy w dwa tysiące osiemnastym prawie milion głosów, w dwa tysiące dwudziestym trzecim półtora miliona głosów. Milion do Senatu, ale żaden się nie dostał z naszych ludzi, bo Jowów, Jowy niby są, ale są blokady partyjne, pakiety senackie, eliminuje się zwykłych ludzi. Wybory samorządowe chca-, chciano nas wyeliminować poprzez kruczki prawne, ale Sąd Najwyższy, który funkcjonuje. Ja bardzo się cieszę, że pan Szymon Hołownia powiedział, że nie jest Autorytetem, jeżeli chodzi o prawo. Sąd Najwyższy funkcjonuje, są sędziowie, nie ma neosędziów. Mogliśmy kandydować jako obywatele, mieliśmy kilkaset tysięcy głosów, setki radnych w Polsce. Europarlament również. Ja myślę, że na tym polega ruch społeczny oddolny, jakim są bezpartyjni samorządowcy od wielu, wielu lat, że są partie polityczne, które nawet sobie przyklejają do swoich partii nazwę bezpartyjni samorządowcy. Ba, wielu polityków mówi, że są dzisiaj bezpartyjni, czyli jest nasza siła jako obywateli, zwykłych ludzi, którzy mają dosyć polityków i proszę zagłosować na mnie w jak największej liczbie głosów i bezpartyjni samorządowcy rozstrzygną, kto będzie prezydentem.
Witaminy omega trzy i ashwagandha marki All Nutrition dostępne w sklepie S F D i wybranych aptekach. Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu w S F D.
Partnerem kanału jest X T B. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.